Siemaneczko w ten piękny, słoneczny dzionek. Patrzcie, co kwitnie. Pamiętam, że kupiłem miks nasion. Miało być tyle kolorów. No i co? <laughs> Są dwa. Są dwa kolory. No ale piękny zwiastun wiosenki. Pewnie sadzicie co nieco dzisiaj. Ja pomyślę. Może coś dziś posadzę, także pojawi się jeszcze jakiś film. Ej, fajnie to wygląda, nie? Tylko szkoda, że kwitnie na wiosnę, tak jak przebiśniegi. Tyle, że to później trochę kwitnie i chyba dłużej. Albo podobnie. Ekstra, co? Spróbujemy zrobić tryb makro. To, co lubię. Tylko może być lipa przez chwilę. Uuu, ciężko. No i bez stabilizacji. Jakbym chlał, a nie piłem wczoraj. A miałem zamiar live'a zrobić. O, zobaczcie. Fajnie.
Gdzie te śniadanie na Dzień Kobiet?
Zaraz ci zrobię. <laughs> Dobra, to co? Słyszeliście, muszę iść <laughs> zrobić śniadanie żonie. Obiecałem. Dobra, starczy kwiatków. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Ale chmury są. Wiem, niedziela, trzeba będzie tą kupę ogarnąć. Dzisiaj. Drzewa tam pełno do cięcia. Ajajaj. O, patrzcie, jak szklarnię otwieram, żeby się wietrzyło trochę z rana. Taki tu system. Pyk. Działa. No. Trzeba będzie zobaczyć, jak tam palmy w tamtej szklarni, w nieogrzewanej, zobaczcie. Cały sezon zimowy. Wszystkie palmusy plus juki tam stoją. O dwie. Nic się nie stało. Daktylowiec tam widać. O, psiknę dzisiaj w Waszyngtonie, bo ciepło miałem psiknąć tydzień temu. Od tego grzyba. Dobra, to do zobaczenia, do później. Dziada się wyłącza, o. Paulownia Oxytree, też muszę ją przyciąć jeszcze. Kurde, zapomniałem. Może dzisiaj. Trzyletnia to jest, taki odrost. Papugi ćwierkają. Trzeba będzie już niedługo otworzyć tutaj wietrzenie. Tą piankę wyskrobać, wszystko ładnie. Patrzcie, ile much. Rozszczelniają mi się szyby na szklarni. Trzeba będzie powymieniać to z czasem, bo to też już tak ciepła nie trzyma, jak już muchy są w środku. Brzydko to wygląda, nie? Jakby ktoś się zżygał tam pod szybami. <laughs> Dobra, na razicho.